Czy wiesz, że B K F daje Ci możliwość zdalnej obsługi kart lojalnościowych? Cała myjnia w smartfonie? Brzmi kusząco. Nazywam się Piotr Andrzejewski, jestem dyrektorem do spraw rozwoju w B K F Myjnie i dziś pokażę Ci kolejne funkcje oprogramowania Carwash Manager. Aby doładować jedną kartę jednego klienta, wybierz sekcję Klucze i karty lojalnościowe. Wpisujesz w polu Szukaj dowolne dane, a następnie znajdujesz kartę klienta. Przy pomocy przycisku Doładuj uruchamiasz formularz, w którym wpisujesz kwotę. I voilà, gotowe. Karta jest doładowana. Carwash Manager to ponad sto różnych opcji, które wspierają Cię w codziennym zarządzaniu myjnią. Odwiedź naszą stronę b k f myjnie kropka p l i dowiedz się, w jaki sposób nasz system może Ci pomóc.